I raz, dwa, trzy. Hej, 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 hej! To jest Ned. A to Gods of Sand, czyli symulator szkoły gladiatorów. Donat słaby do tej pory niszczy wszystko na swojej drodze i planuję go nauczyć jakichś nowych umiejętności. Z tego co widzę, to są fajne rzeczy, bo możemy stunować przeciwników, czyli blokować ich na jedną turę. To nie jest głupie. Żeby ich odpychać, możemy zrobić koncentrację, czyli zwiększyć zwinność. Co tu jeszcze jest? Your rest action now also heals you for three percent H P. Mantry go nauczymy. Dokładnie tak. No i co? Czekamy jeszcze ile? Dwa dni, aby zregenerował się po ostatniej walce i ruszamy do boju. I odpoczynek, dzień dziesiąty już za nami i już dwa tygodnie prowadzenia naszej szkoły minęło. Szkolimy go, cały czas go szkolimy. Kolejny dzień czekamy. I wysyłamy Donata na kolejną walkę. Donat słaby wrócił. No wreszcie, wreszcie! Kontraktus trochę kasy przyniósł nam. Z racji tego, że mamy już sto dwadzieścia trzy golda, no to ruszamy do miasta. Idziemy do miasta, idziemy kupić wreszcie hełm. Nie u ciebie, yy, u ciebie, prawda? U, o, mamy sandał do kupienia. Kupię mu sandał. W sumie temu też mogę pokupować fanty. A niech ma, niech się chłop bawi. Czy możemy ulepszyć coś? Możemy zwiększyć ilość naszych gladiatorów. Możemy skrócić czas podróży. Możemy zmniejszyć koszt tygodniowy utrzymania, ale ja bym chciał mieć farmę świń, żeby jeszcze przyspieszyć szybkość treningu naszych gladiatorów. W sumie, uu, nie mogę mieć więcej na chwilę obecną gladiatorów. To wracamy do Ludusu. Rozdamy fanty. Tobie nie. Tobie. Ty jesteś moim ulubieńcem. Ty też dostaniesz coś takiego. Zaraz będzie ósmy poziom endurance. A ty możesz walczyć. Skoro możesz walczyć, to zaraz zaczniemy... Zaczniemy, troszkę witalność podniesiemy. Idziemy walczyć, idziemy walczyć, idziemy na arenę. Na arenę w świątyni. To już jest moment na naszą świątynię. Tu będzie chyba walka z jakimś czempionem. Tu będzie walka z czempionem. Na razie powalczmy sobie na tym home challenge. Donat, jazda, walcz. Potem weźmiemy kontraktusa.
Ojojoj. Nie, no to mamy potężną przewagę, przede wszystkim w życiu, w staminie. sto osiemnaście kryt, ale pięknie. I Michał, kolejny, pewnie jego brat. Eee, zginął, zginął. Zwycięstwo hajsiwo, tak ma być. Wracamy do Lodusa. Czy ja mogę kontraktusa gdzieś wysłać, żeby miał wysokie pra-, dziewięćdziesiąt pięć procent szans na sukces. I dziewięć dni. dziewięć dni. To jest dziesięć złota na dzień. Uła. Dobra, nie, ja cię podszkolę. Najpierw cię podszkolę. Poczekajmy do następnego dnia. Czy ty jesteś zmęczony? Zmęczony jesteś po prostu. Dobra. Ale możemy zrobić jeszcze jedno wyzwanie z kontraktusem. Wpadnie nam trochę golda. Potem zrobimy farmę świń i przyspieszymy jeszcze trening naszych gladiatorów. Uuu, za dziesięć? Dobra ta laga. O kurczę, jak to trzepie. dziewiętnaście! Oho, towarzysz sobie otworzył drzwi i uciekł. <laughs> No to tak, Wiktory dwadzieścia golda. Wracę do Ludusa. Mamy sto czterdzieści jeden. Czyli robimy odpoczynek. I co nas czeka tym razem? Donat już się zregenerował. Z Donatem idziemy na kolejną walkę. Tak jest, zbieramy hajs i zaraz będziemy przyspieszać trening. Już mamy sto wytrzymałości. To nie macie kompletnie szans z Donatem. Donat słaby, niszczy wszystkich. Hehehe, wyczyszczone. Wyczyszczone zwycięstwo, victory. Pięknie. dwadzieścia osiem złota wpadło. Fajnie, fajnie. Jak my jesteśmy z dniem? czternasty. Uuu, nie możemy wydać tego hajsu, bo potrzebujemy złoto. Ale mogę wysłać kontraktusa? Nie mogę wysłać. Wszyscy są przemęczeni. No to czekamy. Zapłacimy za usługi gladiatorów. I już teraz wjeżdżamy. Wjeżdżamy. Home Challenge, Contractus. I jedziemy z tematem. Jeden na jednego. Atakujemy.
No, kontraktus się rozwija, powiem wam szczerze. Kurde, po dziesięć atakuje. Cały czas. Po jedenaście. Myślałem, że go wykończę na jedno podejście. Pokonany. Dawać hajs, robimy farmę. Robimy farmę świnek. Tak jest, dwadzieścia osiem złota do przodu. Czyli co, do miasta wycieczka, tak? Nie, sto czterdzieści sześć, brakuje nam cztery złota. A mam coś fajnego u Blacksmitha? Nie mamy. Uuu, mamy hełm. Mamy fajny hełm. Dobra, trzydzieści jeden złota. Niech stracę. Niech stracę. Do Ludusu wracamy. I powiem wam, że może byśmy dorzucili trochę do czego? Do witalności. Ale to siódmy poziom jest intelektu. Hmm. To niech się podszkoli. Okej, czekamy, czekamy. Dzień szesnasty. Moi drodzy, Donat się zregenerował. I jeszcze jeden dzień poczekamy. Kontraktus się zregenerował. Jakaś mgła nastała. No to kontraktusa wysyłamy. siedemdziesiąt cztery procent szans na sukces. Dwudniowe za sto złota. Poszedł. Sik. Czy ciebie mogę nauczyć jakiegoś skilla? Teoretycznie mogę, ale potrzebuję złota. Potrzebuję złota. Więc co? Ruszamy na arenę. Może spróbujmy tą dużą arenę. No niby jest ubrany, niby jest wyszkolony, niby to działa. No, Donat. Jedziesz z tematem. Masz umiejętności, cię nauczyłem. Mantry. Jesteś naprawdę jedyny w swoim rodzaju. Uuu, uuu, wyubierani już są. I co, inwentory? O, mamy umiejętności, mamy mantrę. I co? Na razie poczekam. Ty sobie podejdź. Ja cię zaatakuję. Za szesnaście! Wow! Uuu. O, to był ten stun. To ta umiejętność, którą mogliśmy się nauczyć. Za dwanaście. A, prosty wróg. Pokonany. Easy game, easy life. sto pięć wytrzymałości staminy mamy. No to będziemy walczyć i walczyć. Kolejny oponent, kolejny wróg. Ten już z tarczą popyla. pięćdziesiąt pięć życia, poradzimy sobie. Mam nadzieję, chyba że zaraz zacznie nas trzaskać w jakichś większych, potężnych ilościach. Trochę mało tych obrażeń zadajemy. Nie, to dwanaście poszło. Jakaś mocniejsza laga by się przydała.
Za sześć, za siedem. Świetnie. Odpoczniemy. Ojojoj, zablokował. Znowu zablokował. Trzeci raz już nie da rady. Znowu mantrę użyłeś. Nie, to jakąś potkę musiałeś wziąć. No bez przesady. Kończ, kończ to. Wać pan. Użyjemy mantry. Świetnie, teraz odpoczynek. I kończymy, kończymy. Ale zablokował. Mantra za siedem. Kończ. Jest, dobra, Godrina pokonaliśmy. dwadzieścia dwa punkty życia nam zostały. Uuu, i trzeci gladiator. Trzeci gladiator. Któż to będzie? O nie. Fekir. I jeszcze zablokował na atak. Uuu, podpalił nas. Drugi raz nas zablokował. Dobra, dostał za dziesięć. Mantra, mantra, mantra. Nie, nie to. Skill, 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 mantra. Atakujemy. On już nie ma staminy. On już nie ma staminy, on będzie musiał się zużyć. Oj, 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 oj. To boli, boli. Za dziesięć. Pięknie, jeszcze raz. dziewięćdziesiąt procent szans na trafienie, także mam bardzo ładne statystyki. No, Fekir pokonany. <laughs> Haha, yeah! Donat, Donat zrobił to. Zwycięstwo. osiemdziesiąt cztery złota, nowa renoma. Uuu, nowa laga. Agnidanda. To jest długa pochodnia używana do, poka- do pokazów pirotechnicznych z bezpiecznej odległości, czyli ma atak specjalny. Może atakować z dwóch y, jakby kratek odległości, czyli tak jak teraz. Y, jeżeli jest dwuręczna, dodaje plus dwadzieścia procent siły, gdy ubrana. No. Ja ci podmienię tą lagę. Ciekaw jestem, czy to zadziała. Mogę mieć dwie bronie? Mogę mieć dwie bronie. Świetnie. Mhm. U, mamy złoto, mamy złoto. Idziemy do miasta. Szybko do miasta. Przyspieszamy trening. I stawiamy farmę. Stawiamy farmę świń. Tak jest. Trzecie to jest kamienna posadzka. dwieście sześćdziesiąt złota. Mamy coś do kupienia fajnego? Zobaczmy, Blacksmith. Tu nic nam ciekawego się nie pokazało.
Mhm. No to wracamy w takim razie. Wracamy. Nie widzę tych świnek tutaj. A czekajcie, coś tu jest. Faktycznie możemy się jeszcze poruszać w prawo i w lewo po naszym... A, mają świnki, czyli jest mięsko. Tak jest. Ty będziesz pewnie uszkodzony, jak mnie mam. Dokładnie tak. Tamten jest na wycieczce krajoznawczej. To czekamy. Czy zwiększył nam się koszt utrzymania naszych ziomeczków? Zwiększył się. Już masz szósty poziom. Jeszcze jeden dzień. Tak jest, wrócił, wrócił, udało się, sukces. dziewięćdziesiąt osiem golda. E, wagon problemów. Cóż to ciekawego się dzieje? Bla, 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 bla. Ktoś do nas przyjechał, potrzebuje pomocy, przyjacielu. To zwierzę coś tam, jakieś problemy robi. Mm. Aha, zapłaci mi hajs, jak dam mu człowieka. Na cztery dni. Dobra. Okej. Kontraktus poleciał. Świetnie, bierz go, chłopie. Nie ma problemu. dwieście pięćdziesiąt złota mamy. dwieście... Uuu, podoba mi się to. Czy idziemy do miasta? Tak. Tylko zobaczmy jedną rzecz. Nie, nie idziemy do miasta. Czekamy do kolejnego dnia. Musimy zapłacić, bo jak się wypstrykamy z pieniędzy, to będzie bida. czterdzieści jeden złota rozdaliśmy. Tu mu się ładnie rozwija ta nasz, ten nasz gladiator. Ale zwiększmy sobie ilość gladiatorów do trzech. Może będziemy tak robić, że jednego będziemy szkolić, a potem go będziemy po prostu sprzedawać. A musimy dołożyć sobie łóżka za pięćdziesiąt pięć złota. Tak jest. Co ja tu mogę zrobić? Posadzka dwieście sześćdziesiąt kosztuje. Gorąca kąpiel. To na później. Co to ode mnie... Uuu, fajne to jest, chcę to. I to chcę też. To daje tutaj dwa. I wylepsze buty. I poty są do kupienia. I Iron Axe jest. Uuu. Short sword. Ulululululu. Bierzemy poty. O, ale zrobiliśmy zakupów. No nic, nie kupiliśmy gladiatora, ale za to mamy bardzo fajne upgrade'y dla naszego ziomeczka. To daje sześć obrażeń. To daje ile? Też sześć obrażeń. Tylko to chyba ma tak dodatkowe obrażenia od, od płomieni. To jest cztery obrony, a to jest sześć. Czyli bierzemy to, ubieramy. Sandał ci podmienię. To ma dwa obrony, to ma jeden obrony. Czyli będziesz mi dwa sandały.
Dokładnie. I to byłoby na razie tyle. I trzeba wreszcie z tobą... Aha, jeszcze item mogę ci dać. To tak, potkę ci dam. W razie czego jakbyś miał nadać to do czegoś. No to co, idziemy pewnie na arenę. Ua, mamy większą arenę. Ale boję się, że mamy za słabego tego typka. Jeszcze. Możemy wrócić jeszcze na, na świątynię? Chodźmy na świątynię. Jeszcze trochę hajsu zaróbmy. Zaróbmy trochę hajsu. Ciekaw jestem, jak będzie się sprawować ta broń. Za dziesięć. Koncentracja jakaś. Za osiemnaście. dziewięćdziesiąt dwa procent szans na trafienie, ale sztos. Ale myślałem, że on będzie go podpalał, że on robi te takie pirotechniczne cuda. Łe. Dobra, kolejny gladiator. Szybko poszło. To nie, to faktycznie trzeba będzie się przenieść na większą arenę. Tylko boję się, że on może paść na większej arenie. Ło. Ale klepiemy wszystko. Świetnie, świetnie, dobra. No nie, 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 to widzę, że to nasz donat już jest zdecydowanie zbyt potężny dla takich prostych przeciwników. Mamy zwycięstwo. Trochę więcej życia by mu się przydało niż siedemdziesiąt. Okej, trochę złota dostaliśmy, żeby opłacić naszych ziomeczków. Ja bym ci chciał zwiększyć, co? Może obronę zwiększmy mu jeszcze. Ten jest na wycieczce. Dzień dwudziesty za nami. Pada deszcz. On będzie pewnie zmęczony. Uuu, szósty poziom mu się wpadł. Już będzie... Okej, Donat się zregenerował. Bla, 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 bla. Coś się dzieje. Nie chce mi się tego tłumaczyć. Koleś oferuje mi sto trzydzieści złota za mojego gladiatora. Nie. Nie oddam ci. I mój, mój ten, mój gladiator dotrzymuje plus dwa do witalności. Świetnie. Czy ty już sobie odpocząłeś? Powiedz mi, odpocząłeś sobie. Kurczę, boję się ciebie wysyłać już teraz, no ale dobra, spróbujmy, no spróbujmy. Może poczekajmy, żeby jeszcze jeden punkt w obronę wskoczył. Kolejnego dnia pójdziesz już na arenę.
Kontraktu zwrócił. No i co z tym? Gdzie, gdzie jest mój hajs? A on mi dał hajs, jak wychodził. Dobra. Kontraktus. Idziesz do roboty. dziewięć dni. Strasznie długo. Już musimy mieć renomę, żeby, żeby móc wy-, wykonywać jakieś bardziej zaawansowane kontrakty. E, Donat. Chłopie, tylko mi nie padnij, bo jak padniesz, to będzie bida. Może ja ci umiejętności jakieś nauczę jeszcze. Mm, zwiększamy statystyki. Może ten stun. Stuna cię nauczę. Uuu, steady strike. Atakuje mojego oponenta z mnożnikiem jeden i pół obrażenia. Nie może być zablokowany. Dobre to jest. Deep relaxation. Your rest action also heals. Uuu, czyli głęboki relaks. Każda akcja, którą wykonamy, leczy nas o, o trzy procent życia. To jest dobre, jak będzie mieć więcej witalności. To ty sobie trenuj. Może zmienimy ci statystyki na co? Na obronę. Trenuj obronę. No i co? Arena, gladiatory, arena numer dwa, Donat. I lecimy z Donatem. On będzie jeden dzień aż tam... Uuu, czyli im wyższa arena, tym dalej oddalona od naszej szkoły i tym dłużej zajmuje czas dotarcia. No to Donat niech trenuje. Hajs mamy, hajs mamy, mamy czym zapłacić. To Donatem możemy zrobić te walki w domu. Nie Donatem, tylko kontraktusem. O, nowa arena. U, ziomeczki z prawej, z lewej. Jakaś taka bijatyka konkretna się widzę szykuje. Ale to ty co, rękami atakujesz? Chyba rękoma. O, mamy potę, mamy skill. Czyli odpoczniemy sobie, on do nas podejdzie. My go teraz zaatakujemy. Yy, mamy heavy job, czyli możemy go zestunować. Wlazło i dwa stuna, czyli jesteśmy dalej ruch do przodu. Ua, konkretnie, konkretnie. I za osiemnaście weszło. <laughs> Haha, świetnie, pięknie. Emil się wysypał. Donat słaby zwycięża, zwycięża.
Co my tu mamy? Znowu mamy typa, co walczy na pięści. Tu mnie się to podoba. Czekamy sobie turę. Atakujemy go ze stunem. Świetnie, jest zestunowany. Jeszcze jeden atak. <laughs> Haha, za osiemnaście. Trzeci atak za jedenaście. Czwarty atak. U, zablokował. A nie, on ma te takie kiki, jak na przykład policjanci mają. No ale to jest traktowane jako broń, jako pięści. Kurwa, jakieś cyklopy stoją w otoczeniu. O, mogę jeszcze go zaatakować raz. Super, ta stamina to był dobry wybór. Zablokowaliśmy jeden strzał i kończymy. Stefan leży. Zwycięstwo, splendor i chwała. sto czterdzieści złota. On będzie też potrzebował jednego dnia, żeby powrócić? Nie, on już jest i on już sobie działa. Super. To w takim razie my możemy zrobić jeszcze tą walkę home. Dokładnie, czyli z nim sobie powalczymy w domciu. Z jakimś tam pseudogladiatorem. A tak, żeby sobie dobić odrobinę, odrobinę golda. No, już atakuje za dwanaście. E, to, to z takimi walkami nie ma problemu, czyli to jest taki już grind się zaczyna powoli. Ale bardzo bym chciał rozbudować jeszcze naszą szkołę. A mieliśmy gladiatora nowego zatrudnić. Okej, masz zwycięstwo. Super. No to mamy kasę na nowego gladiatora. Który będzie się szkolił. Idziemy do miasta. Tak jest. I co my tu mamy do wyboru? U, dużo siły. Kogo nam będzie się łatwo? Ten ma dużo e, obrony, statystyk do obrony, odporności. Adi Manios, wybieram cię. Kupiony? Kupiony. W ogóle ile nas kosztuje ta posadzka? dwieście sześćdziesiąt. Jakieś nowe fanty nam się pojawiły w sklepie. Są. Kupiłbym jeszcze jedną potkę. Dobra, mamy. I wracamy do, do szkoły. Czemu nie trenujesz, panie Adi? O, to dzisiaj na, na, od dzisiaj mianuję cię Tofik, bo będziesz takim Tofikiem. Dzisiaj będziesz Tofikiem. I u ciebie będziemy szkolić na pewno zwinność. Dostaniesz ode mnie fanty, czuj się, czuj się godny. Staniesz lagę i temu nie dostaniesz. I ten ma nasz główny, główno, głównodowodzący. I co ja bym chciał u ciebie rozwinąć? Życie masz na dziewiątym. Wytrzymałość masz na dziewiątym. Może siłę, żeby zwiększyć ataki. No, leć w to. Idziemy w, idziemy w siłę. Kontraktus zmęczony. Czy ty masz jakieś wysokie statystyki? dziewięć dni, dwa dni, jeden dzień.
Poczekam. Albo może powalczę nim od razu. Tak jest, na tym domowym. Tofik! Tofik! Muszę pieniądze zarabiać. Do roboty. Czyli już mamy trzech gladiatorów. Uuu, a, a Tofik może się wysypać tutaj. On będzie chyba dużo blokował. Ogólnie, bo zauważyłem, że ma wysokie statystyki bloku. No obrażenia ma małe, zdecydowanie. Jak się Tofik wysypie, to trudno. Eugen Nonus, zwany jako Mocarna Pięść, przybył do mojej szkoły. Eugen chciał być wielkim i potężnym gladiatorem. Niestety Tofik stanął mu na drodze ku chwale. Tofik i jego drewniana pała sprawiły, że Eugen zrezygnował z drogi gladiatora. No kończ to, Tofik, no ile będziesz to męczył. Zrobił to, zrobił to, ale to tak wymęczył tym kijem. Wymieszał. <laughs> Wymieszał kijem. Trenuj, o bo ty masz jeden sile, jeden zwinności czy siły? Siły masz trzy, w ogóle masz mało wszystkiego. Mm, no dobra, gladiatorzy, wszyscy są w ogóle zmęczeni. Ile teraz nasz, nasz, nasza tygodniowa opłata wynosi? sześćdziesiąt siedem złota, sporo. U, faktycznie sporo. Kontraktus, robota czeka. U, nic z tego. Co to za dźwięki? Dobra, trzeci tydzień minął. Moi drodzy. Donat Słaby wrócił. Wrócił do nas zregenerowany, mocniejszy i ubrany dużo, dużo lepiej. Już w następnym odcinku wracamy z powrotem na nową arenę i spróbujemy pewnie dojść do trzeciej tury, żeby zobaczyć czempiona. Ja dziękuję za uwagę, Ned z tej strony. Pamiętajcie, aby zostawić komentarz, lajka i subskrypcję, by dowiedzieć się o kolejnych losach Szkoły Gladiatorów i Donata Słabego. Czy Donat Słaby stanie się Donatem mocnym? Zobaczymy, a może Donat po prostu zginie i podmienimy go na Tofika. To i wiele więcej w kolejnych odcinkach Gods of Sands. Dziękuję wam za uwagę.